Witam szanownych subskrybentów mojego kanału, jednego jak i drugiego, Waldi Safari, Waldemar Safarewicz i Waldemar Safari. W tak podzielonym społeczeństwie, jakim jest polskie społeczeństwo, gdzie jeden drugiemu zazdrości, gdzie jeden drugiemu haki będzie podstawiał, wymyślał, cudował, żeby tylko zabrać mu coś w jakiś sposób, żeby być lepszym od niego. Sami wiecie, nie muszę wam tutaj tego tłumaczyć, jak to funkcjonuje, papieros i kawka w przerwie. To powiem wam, że postanowiłem zawiesić dzialalnosc w streamach. Dlaczego to chcę zrobić? Bo choćby nie wiem, jakbyście się starali, to prawa autorskie jest ciężko nie naruszyć. Może być tak, że w jakimś stopniu algorytmy YouTube'a tego nie wychwycą, ale jeżeli znajdzie się ktoś, kto chętnie będzie chciał wam haka podłożyć, to to na pewno zrobi. No i tak podkładano haka Gatowi, Szablowi, mi przy okazji, bo ledwo co zacząłem, tak, streamować, to bardzo szybko dostałem ostrzeżenie. Mógłbym robić to dalej, tak? Ostrzeżenie za ostrzeżeniem. Tylko nie wiem, czy wiecie, że kiedyś w końcu po tych ostrzeżeniach może być, może przyjść kara finansowa, nawet do tego może dojść. Albo po prostu będą zamykać kanał i dojdzie do tego, że już nie będę mógł więcej otworzyć kanałów. Także jeżeli się staracie coś robić za darmo dla kogoś, z kimś rozmawiać, łączyć ludzi w jakieś grupy, a ktoś, znajdą się takie świnie, za przeproszeniem, które, którym się to nie podoba, bo odbierasz im jakąś część widzów, a oni nastawiają się jedynie i wyłącznie na pieniądze z tego kanału i, i żebrają podczas tej audycji. Nie będę mówił wam kto, sami się domyślcie. To nie ma szans na to, żebyście mogli się utrzymać długo na tym rynku, tak? I teraz się mówi, kto podzielił polskie społeczeństwo. No samo się dzieli cały czas. Zawiść, zazdrość, chamstwo, obłuda, to wszystko naraz. Nas podzielono, a my dzielimy się dalej. Nie wiem, to by musiały być audycje w takim razie, yy, a jako radio, bez materiału, bez niczego. O wiele gorsze, o wiele, o wiele bardziej nietreściwe moim zdaniem. A ja powiem wam, że no, próbuję od trzech dni ogarniać te prawa, nie jest to takie wcale proste. Nie myślcie sobie, że możecie do kogoś napisać i żeby ktoś wam dał zgodę na, na odtwarzanie jego materiałów. W prawach autorskich nie jest tak prosto. Zawsze haka można znaleźć. No, jakby jakieś tam filmy będę wstawiał od czasu do czasu na pewno. Może już nie tak intensywnie jak wcześniej, bo powiem wam, że naprawdę to jest przykre.
Widzisz, kiedy ludzie do ciebie przychodzą, jedni zainteresowani, drudzy niezainteresowani w temacie, ale są, tak? I ta społeczność się coraz bardziej powiększa, ludzie się zżywają tam w jakimś stopniu, chętnie przychodzą, nie oglądają telewizji, byleby posiedzieć, popisać, włączyć się do rozmowy, czy, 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 czy jedni, jedni wiedzą, co mówią, czy też nie wiedzą, czy powstaje chaos, nieważne, jest rozmowa, jest dialog. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego weekendu. Trzymajcie się wszyscy w zdrowiu, bo zdrowie najważniejsze jest i nie dajmy się dzielić. Nie dajcie się dzielić za jakieś marne obietnice, za coś tam, za marne pieniądze w różnych sprawach życiowych. To to nie warto. Już i tak nas podzielili. Powinniśmy się teraz łączyć. A więc wszystkim miłego weekendu. Do usłyszenia ewentualnie kiedyś.